Wyróżniamy cztery zasadnicze rodzaje męskiej sylwetki i jeśli opanujesz ich rozpoznawanie, będziesz w stanie skomponować garderobę idealnie dopasowaną do Twoich osobistych wymagań. Poznając wszystkie szczegóły swojej figury z pomocą odpowiednich ubrań, będziesz mógł podkreślić jej mocne strony oraz zatuszować ewentualne niedoskonałości. Ja mam na imię Kamil, jestem autorem tego kanału i zapraszam Was na odcinek dotyczący rodzajów męskich sylwetek. Kluczowym krokiem w kreowaniu stylizacji jest selekcja ubrań dostosowanych do własnej sylwetki. Dzięki temu podkreślisz jej zalety, a ewentualne niedoskonałości znikną z pola widzenia. To pozwoli Ci zawsze prezentować się doskonale. Warto zwrócić uwagę, że każda męska figura jest wyjątkowa, bowiem tak samo jak w przypadku pań, różnice we wzroście czy długości kończyn wpływają finalnie na proporcje całego ciała. Niemniej jednak istnieją cechy, które pozwalają zaklasyfikować męską sylwetkę do konkretnych typów. I dziś o tym porozmawiamy. Na początek powiem Ci, w jaki sposób najłatwiej jest określić typ swojej sylwetki. W tym celu będziesz potrzebował swoich wymiarów. Należy wtedy zmierzyć klatkę piersiową w najszerszym jej miejscu, obwód w talii, obwód bioder i obwód pod linią żeber. Wszystkie te wymiary dotyczące Twojej sylwetki, które pobrałeś, zanotuj na kartce i zwróć uwagę, który wymiar jest największy. Możesz też stanąć w samej bieliźnie przed lustrem i dostrzec te proporcje gołym okiem, ponieważ większość cech męskiej figury można wyłapać właśnie w taki sposób. Jeśli już będziesz wiedzieć, jaki masz typ sylwetki, jaki typ sylwetki Cię charakteryzuje, który pasuje do Ciebie, ja mogę odpowiedzieć Ci szczegółowo, co powinieneś nosić. W tym odcinku właśnie chcę opowiedzieć, co powinno się nosić w każdym z tych przypadków męskich sylwetek, aby pomóc wyglądać sobie lepiej. Zaczniemy od sylwetki typu A. Trzeba powiedzieć, że jest to jedna z najpopularniejszych męskich sylwetek, często też nazywana gruszką. W tym przypadku kluczem do sukcesu jest wyrównanie proporcji ciała. Niestety mężczyźni w tym typie sylwetki mają skłonność do nabierania zbędnych kilogramów w okolicy bioder i brzucha. Dlatego istotne jest, Żeby wybierać stylizacje, które maskują krągłości i przenoszą akcenty na e, ramiona, które staramy się optycznie powiększyć. Mówiąc w skrócie, ten rodzaj sylwetki cechuje się zwężoną górną częścią ciała i szerszym, bardziej zaokrąglonym dolnym obszarem. W wyniku tego powstają zaburzone proporcje między delikatniejszymi ramionami a bardziej rozbudowanym pasem. I w tym przypadku ramiona są elementem, na którym warto skupić uwagę, żeby przyciągnąć do nich wzrok. I takie główne cechy tego rodzaju figury, tak w punktach, żeby sobie wypunktować i zwrócić uwagę najbardziej, no to są wystający brzuch, smukłe nogi, rozległe biodra i wąskie ramiona. Żeby coś powiedzieć o plusach, największym atutem tutaj są ramiona, no bo wiadomo, że większy brzuch nie będzie atutem i je musimy podkreślić. To właśnie na nich powinieneś się skupić, jeżeli będziesz komponować swoje outfity, bowiem doprowadzenie do równowagi między dolną a górną częścią ciała pozwoli osiągnąć Ci już idealną sylwetkę wizualnie. Odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, tak ważne, w co powinien ubrać się mężczyzna o tym typie sylwetki, typie sylwetki A. Trzeba wybierać koszule, kamizelki, kurtki, a także marynarki, które nadadzą szerokości w ramionach i spodnie o prostych nogawkach. Bardzo dobrze sprawdzą się też tutaj spodnie typu bojówki. Wskazane są bluzki z dekoltem typu większy serek albo łódka, ponieważ one optycznie bardziej e, poszerzają obszar ramion. A w przypadku marynarek e, i płaszczy wybieraj modele z dodatkami takimi jak poduszki, napy albo pagony na przykład. Co do kolorów, to tutaj warto stawiać na ciemniejsze odcienie, takie jak czerń, grafit, granat albo kobalt. Stylizacje monochromatyczne też będą tu pomocne, czyli one są monochromatyczne to takie w jednym odcieniu, bo słuchajcie, ważne jest tutaj, żeby unikać podziału sylwetki na różne części, więc jak założycie zielone spodnie i czerwoną bluzę, to dzielicie i to już nie wpływa dobrze. Dodatkowo zalecam też e, unikać zbyt obcisłych spodni, które podkreślają brzuch, oraz zbyt szerokich spodni, które optycznie skrócą wasze nogi.
Proste spodnie tutaj jak najbardziej. Zdecydowanie też unikaj nakładania warstw ubrań. Chociaż one dodają objętości w okolicach ramion, to równocześnie mogą to zrobić też w okolicy brzucha. Tego nie chcemy. Warto jest w przypadku tej, tego typu sylwetki zrezygnować też ze spodni typu baggy, czyli to taki model spodni z obniżonym krokiem i zwężanymi ku dołowi nogawkami, często zakończonymi ściągaczem. Na pewno kojarzycie ten model spodni. Um, powinieneś też unikać e, wszelkich spodni w typie dzwonów, które będą ciągnąć do dołu. Unikaj wąskich spodni też z mankietami lub inaczej mówiąc z zakładką na dole, a także, jak mówiłem wcześniej, rurek, czyli modeli zwężających, które mają zwężające się nogawki. Kolejna sylwetka męska to sylwetka o nazwie ołówek albo I. Jest ona typowa dla wysokich i szczupłych mężczyzn, których cechują chude ręce, nogi oraz szczupły brzuch. Ten rodzaj sylwetki często występuje u młodszych mężczyzn, których ramiona i biodra i nogi zachowują jeszcze takie dziecięce proporcje, w czasie kiedy długość ciała już tak znacząco wzrasta i sylwetka ołówka jest uważana za właśnie młodzieńczą i ta sylwetka wymaga dość starannego podejścia do stylizacji. Jeżeli chodzi o cechy charakterystyczne tej sylwetki, to tutaj wspomniana chłopięca budowa ciała, wąskie ramiona, wąskie biodra, długie nogi, wąska klatka piersiowa. Ta sylwetka o kształcie ołówka jest stosunkowo proporcjonalna, a jej dużym atutem jest brak wystającego brzucha, a zazwyczaj też wysoki wzrost i długie nogi. Ale na przykład wadą jest brak dobrze rozwiniętej muskulatury nóg, ramion czy brzucha, co może sprawiać wrażenie takiej bardzo wydłużonej sylwetki. No więc w co powinni ubrać się mężczyźni o sylwetce typu ołówek? Tu z pewnością możecie wybierać dwurzędowe marynarki, które delikatnie poszerzą tą górną część ciała. Dobrze sprawdzą się też szerokie kurtki i płaszcze, swetry oversize, ale też bluzki w poziome pasy, wzory moro na bluzkach lub krata. Jeśli lubicie koszulę, warto postawić na to, żeby była rozpięta. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, to jasne kolory tutaj będą zdecydowanie dobrym wyborem. Warto też zwrócić uwagę, aby koszulę raczej wyciągać ze spodni. A wtedy na pewno będzie wyglądać to korzystniej niż koszula wpuszczona w spodnie. Unikaj jednak zbyt wąskich i ciemnych spodni, a także modeli z cięciami.
Rurki i spodnie typu slim zdecydowanie to będzie tutaj niewłaściwy wybór. A warto też zrezygnować z golfów i mocno przylegają-, przylegających bluzek, które bardzo mocno podkreślają szczupłość. E, wspomniałem wcześniej o fasonach oversize, ale unikaj tych oversize'owych ubrań o zbyt dużym rozmiarze, żeby uniknąć efektu takiego, wiecie, po starszym bracie, e, bo tu można też przesadzić. Tworząc stylizację, zdecyduj się na ubiór warstwowy, taki, wiecie, jak to się powszechnie mówi, na cebulkę. Można tu na przykład założyć wzorzysty t-shirt, a następnie na to koszulę w modną kratę. Ten trik, e, doda trochę objętości, co w efekcie sprawi, że, e, twoja sylwetka będzie wyglądała bardziej muskularnie. Kolejna męska sylwetka to sylwetka w kształcie trójkąta, inaczej V. Jest ona równoważnikiem takiej figury wzorcowej, to jest odwrócony trójkąt. Panowie o tej budowie ciała są smukli, wysportowani, posiadają dobrze rozwinięte ramiona, umięśnione ręce i rozbudowaną klatkę piersiową. Ta sylwetka może być wynikiem naturalnych predyspozycji albo regularnego uprawiania sportu czy treningów na siłowni. I w przypadku tej sylwetki jest wiele do podkreślenia i niewiele do ukrywania. Ta sylwetka prezentuje się korzystnie w praktycznie każdym kroju ubrań, co mocno zachęca do eksperymentowania z modą. Jeżeli chodzi o takie charakterystyczne cechy tej sylwetki, to tu możemy zaliczyć szerokie ramiona, umieśnione ręce, wąskie biodra, mocne nogi, płaski brzuch i atletyczna klatka piersiowa na przykład. I jakie ubrania w tym przypadku powinieneś wybierać, jeśli masz budowę ciała tego odwróconego trójkąta, czyli V? Tu zazwyczaj żaden kolor albo fason nie będzie dla Ciebie kłopotem. Musisz jedynie pamiętać, aby nie przesadzić nadmiernie z ekspozycją Twojej muskulatury. Ważne jest, żebyś upewnił się, że nosisz spodnie, które są dopasowane, ale niezbyt ciasne. Zbyt małe dżinsy albo chinosy mogą wyglądać na tej sylwetce przerysowanie, a wręcz mogą wyglądać zabawnie, bo tak wąskie spodnie doprowadzą do zbyt dużej dysproporcji pomiędzy nogami a ramionami. Dlatego warto jest wybierać modele, które są dobrze dopasowane, ale nie za obcisłe. Rurki na pewno tutaj nie wchodzą w grę. Zdecydowanie lepszym wyborem będą tutaj spodnie typu slim, ale o właściwym rozmiarze.
Lepiej też wybrać proste modele, straighty tak zwane. Jeżeli z kolei planujesz stylizację formalną, warto tutaj byłoby skupić się na garniturze szytym na miarę, który na bank podkreśli Twoją sylwetkę i to tak bardzo dobrze. Tu wtedy masz gwarancję, że wszystkie zalety zostaną odpowiednio wyeksponowane i dodatkowo unikniesz zapewne stresu przy wyborze gotowego garnitury, garnituru, który będzie na Ciebie zapewne za wąski w ramionach. Ba, nawet jeśli finalnie zdecydujesz się na zakup gotowego garnituru, to na pewno nie spędzisz w nim zbyt dużo czasu, bo będzie Ci po prostu niewygodnie i zniechęci Cię to do noszenia na przykład marynarek. Podobnie ma się sprawa z koszulami. Bardzo często ciężko jest znaleźć bardzo dobrze pasującą koszulę mężczyźnie, który dużo pracuje nad rozmiarem swoich ramion i klatki piersiowej na siłowni. Tu pojawia się zwykle taki problem, że koszula rozchodzi się w guzikach w okolicy mostka i wtedy dobrym rozwiązaniem też byłoby uszycie koszuli na miarę, ale w tej sytuacji, jeżeli macie tak, że ta koszula Wam się tu rozchodzi na mostku, w żadnym wypadku nie należy kupować za dużej koszuli. W przypadku tej sylwetki należy unikać też ubrań oversize'owych i takich zbyt luźnych fasonów. Jeśli chodzi o kolory i wzory, to można śmiało eksperymentować zgodnie z Twoim gustem. Warto też pamiętać o wzroście. Wyższe osoby o typie sylwetki V powinny unikać pionowych wzorów, a niższe z kolei nie powinny nosić zbyt dużych oversize'owych swetrów. Będą Was ciągnąć do dołu. Zbyt duże marynarki czy koszule też odpadają. Kolejna sylwetka to typ sylwetki O, czyli jabłko. Ona charakteryzuje się obecnością brzucha, troszeczkę większego, przy jednocześnie zachowanych proporcjach w biodrach i ramionach. I w przypadku tej sylwetki warto skoncentrować się na wysmukleniu tułowia. Panowie z typem sylwetki jabłko, podobnie jak kobiety o tej samej sylwetce, mają tendencję do wybierania zazwyczaj luźnych ubrań. Ale to jest błąd, słuchajcie. E, najlepszym rozwiązaniem jest znalezienie fasonów, które nie są ani zbyt obszerne, ani zbyt obcisłe. Najlepszym rozwiązaniem są po prostu te leżące blisko ciała. Wybieraj Proste, klasyczne kroje, tkaniny bez zdobień, głównie bez jakichś zdobień i uwagi skupiającej się w okolicy brzucha. Tu warto eksperymentować z różnymi kolorami, zamiast na przykład ograniczać się do samej czerni, co z reguły dzieje się w przypadku osób o tym typie sylwetki. Na przykład granat i brąz tutaj będą też dobrym wyborem. Należy unikać pikowanych e, puchowych kurtek, ponieważ one mogą optycznie poszerzyć Twoją sylwetkę. A co do spodni, należy unikać tych zbyt szerokich, które mogą dodać Ci pozornie zbędnych kilogramów. W przypadku marynarek panowie o tym typie sylwetki powinni wybierać marynarki z klapami ostrymi i szerokimi, aby były odpowiednio dostosowane do szerokości ramion. Najlepszym rozwiązaniem jest, tak jak wspominałem przy, przy typie poprzedniej sylwetki, też garnitur uszyty na miarę, bo wtedy mamy tą gwarancję idealnego dopasowania. Bo słuchajcie, jest tak, że niestety większość gotowych marynarek ma standardowy krój, który jest często niespójny z szerokością wyłogów. I to nie wygląda często dobrze. Jeśli zależy Ci na wysmukleniu sylwetki, wybieraj garnitury dopasowane do Twoich wymiarów, ale w, stosow- w takich stonowanych, klasycznych kolorach. W przypadku marynarki dobrym wyborem będzie tutaj jednorzędowa marynarka z taliowaniem, co pomoże optycznie wyszczuplić górną część ciała, bo tutaj między rękawami a bokami marynarki może powstać taki prześwit, który dodaje wrażenia smukłości. W przypadku spodni warto wybrać modele ze zwężanym kantem, ale unikaj zbyt szerokich nogawek, które wtedy skracają nogi. W codziennych stylizacjach casualowych warto sięgnąć po spodnie z prostymi nogawkami i raczej górna, górna część garderoby gładka powinna być, żeby zatuszować okrągły brzuch. Można na przykład założyć czarny t-shirt pod jasną marynarkę albo blazer. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz typ sylwetki. Dajcie znać, czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, jakim jesteście typem męskiej sylwetki. Jestem też ciekaw, czy podczas planowania waszego ubioru bierzecie pod uwagę kwestie, które poruszyłem w tym odcinku. Mam nadzieję, że informacje, które Wam przekazałem, okażą się dla Was przydatne.
i wykorzystacie je przy kolejnym doborze ubrań. Zachęcam Was oczywiście do wciśnięcia przycisku subskrybuj, aby żaden z moich kolejnych odcinków Was nie ominął, oraz wciśnięcia kciuka w górę, jeśli odcinek Wam się podobał. Dziękuję, że byliście w tym odcinku. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym.